Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie ze Stanów Zjednoczonych. Jestem tutaj na stypendium Fulbrighta, które pozwala mi prowadzić badania i zajęcia na amerykańskich uniwersytetach i odbywam pewne takie tournée śladami amerykańskiej konstytucji. Dzisiaj jesteśmy w Filadelfii, a więc w miejscu, w którym to wszystko się zaczęło. To, co Państwo widzą za mną, ten budynek z wieżyczką i z zegarem, to słynny Independence Hall, a więc miejsce, w którym podpisano Deklarację Niepodległości oraz amerykańską konstytucję ponad 200 lat temu. Mówię o tym tutaj, dlatego że to historyczne miejsce. To tutaj, może nie po raz pierwszy na świecie, ale jednak bardzo wcześnie ktoś wpadł na taki oto pomysł, że mimo że się różnimy jako ludzie żyjący w tym samym społeczeństwie, pewne rzeczy nas łączą i może dobrze byłoby ten wspólny mianownik zebrać, zgodzić się co do niego i wpisać go w konstytucję. Bo przecież konstytucja to nie tylko ustawa, nie tylko ustawa zasadnicza, podstawa systemu prawnego, ale właśnie ten najmniejszy wspólny mianownik, to, co nas łączy mimo tych wszystkich różnic. Szacunek dla naszej godności, dla równości, dla wolności, dla tego, że możemy mieć różne przekonania i wszyscy mamy prawo je wyrażać. Chciałem Państwa serdecznie stąd pozdrowić i obiecać, że będę takie vlogi zamieszczał z innych historycznych miejsc w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza że dzisiaj z konstytucjami bywa różnie. Także tutaj, w Stanach Zjednoczonych, prezydent Trump ostatnio zaczął atakować niezależne sądownictwo, trochę podobnie jak to było w Polsce za czasów PiS. Miejmy nadzieję, że to się skończy i że szacunek dla tych wspólnych wartości będzie ciągle szacunkiem podstawowym. Bo jeżeli ktoś atakuje konstytucję, to nie atakuje dokumentu, atakuje wspólnotę. Ludzi, którzy, jak powiedziałem, różnią się, ale wierzą w to, że mamy jednak coś wspólnego. Nie dajmy tego zniszczyć. Cieszmy się wolnością, równością i brakiem dyskryminacji. Cieszmy się wiosną. Jak Państwo widzą, piękna wiosna w Filadelfii, kwiatki, optymizm. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego i obiecuję, że będę się odzywał z innych konstytucyjnych, historycznych miejsc w Stanach Zjednoczonych. Pozdrowienia.